Ty to masz fajnie. Zjesz, połazisz, poleżysz, zero pracy, zero szkoły. A ja, bracie, szkoda gadać. No tak, tak, nie patrz tak na mnie. Gdybyś chodził do szkoły, nie byłoby ci tak wesoło. Ty masz pojęcie, co oni nam teraz zadają? Gdyby nie net, to że ja i pół klasy ze mną. Na przykład... Mrucz sobie mrucz. To napijecie się czegoś?
Nie, no dzięki, ale mam ważniejszy problem. Czy my wiemy coś o Lechu Wałęsie? Mamy napisać, kto to był. Wiecie coś?
Kto to był? Jakiś król?
Być może, ale kiedy on mógł żyć?
No co takie pytanie dziwne zadajecie? Zaraz wejdzie się do neta i po sprawie.
Ale herbatę to bym się napiła.
To idź do kuchni, czajnik jest na prąd. Zaraz stanie się światłość. Będziemy mądrzy, że hej.
Szybciej!
Radebeles, ty durny kocie! Popatrz, co narobiłeś!
To twoja wina!
Wcale, że nie!
A właśnie, że tak. Kto chciał, żeby było szybciej?
Nie ja, to on!
A co się stało?
Prądu nie ma, kompa nie ma, neta nie ma i nas też już nie ma!
Jakieś pomysły, szeregowy?
Nie denerwuj mnie.
Michał? A gdzie jest twój tata? On na pewno coś wie.
Rodzice wyjechali.
To cudownie.
Ale możemy do nich zadzwonić. Halo? Tato, słyszysz mnie?
No tak, synu, o co chodzi?
Tato, ratuj! Komp wysiadł, a my z kumplami mamy zadanie domowe do odrobienia. Pomóż!
Dziecko, ja teraz nie mam czasu. Mów szybko, co to za zadanie.
Tato, kim był Lech Wałęsa? Co takiego zrobił dla Polski? No i wiesz, w ogóle, czy jeszcze żyje? Takie tam sprawy.
Co nie wiecie? Lech Wałęsa był przywódcą strajków, a wtedy w Polsce była komuna.
Jaka komuna? Jakie strajki?
O rany, co za pokolenie niczego nie rozumie. Słuchaj, synek, to było tak. Od końca lat 70. gospodarka Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej zaczęła podupadać. Wcześniej przez kilka lat było super, ale to tylko dzięki kredytom z zagranicy. Przywódca partii komunistycznej Edward Gierek pożyczył tyle forsy, że głowa boli. No a wtedy było tak, że ceny w sklepach ustalała władza. Żeby Polska nie zbankrutowała, komuniści podwyższali ceny na wszystko. A w sklepach i tak prawie niczego nie było. I to się nazywało kryzys. Jak się domyślasz, Polacy się na to nie zgadzali i organizowali strajki. Największy wybuch w gdańskiej stoczni. Na jego czele stanął Lech Wałęsa. Dobra, telefon mi pada, ale dalej chyba sobie poradzisz, co? No, to na razie.
Halo, tato! <clears throat> Cudownie, tacie padł telefon. A ja wiem tylko tyle, że był jakimś szefem strajków i byli jacyś komuniści czy ktoś.
Jacy komuniści? Chodzili do komunii czy jak?
No nie wiem właśnie.
Sąsiad ma imprezkę?
Ale on słucha tylko hip-hopu, a to na paktofonikę mi nie wygląda.
To dochodzi zza ściany.
Wow! Macie nowy telewizor 3D?
No zwariowałeś, one jeszcze nie unoszą się w powietrzu.
Cicho! Tam są jacyś ludzie.
Nie ma pokonanych ani nie ma zwyciężonych. I głęboko w to wierzę, że będzie to najlepsze świadectwo naszych patriotycznych, polskich, obywatelskich intencji, że pragniemy jak najlepiej służyć sprawom ludzi pracy, sprawom naszego narodu, naszej socjalistycznej ojczyzny, Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej.
Żyjesz!
Nic ci się nie stało?
Co tam zobaczyłaś?
Słuchajcie, ja wiem. Doszło do strajków. Pierwszy i zarazem główny wybuchł w sierpniu 1980 roku w gdańskiej stoczni imienia Lenina. Bezpośrednią przyczyną było zwolnienie z pracy suwnicowej Anny Walentynowicz. Działacze podziemnej opozycji dołączyli się do robotniczych protestów, a strajki rozlały się na cały kraj.
Poczekaj, musimy to zapisać.
Spoko, nagrywa się.
Na czele styczniowego strajku stał były pracownik zakładu Lech Wałęsa. W rezultacie doszło do rozmów strajkujących z przedstawicielami rządu, m.in. z wicepremierem Mieczysławem Jagielskim. Owocem tych negocjacji było podpisanie 31 sierpnia 1980 roku porozumienie sierpniowe, w wyniku którego władza zgodziła się na działalność nowo powstałego Związku Zawodowego NSZZ Solidarność i spełnić jego założenia, czyli 21 postulatów.
No, no, po takim jednym strzale stałaś się nagle taka mądra.
Jak zazdrościsz, to idź tam sam.
Też muszę namówić rodziców na taki telewizor.
No dobra, coś już mamy. Ale co działo się po podpisaniu na tych... jak mu tam? Porozumień.
No jak to co? Pewnie od razu poszli na zakupy do Tesco.
Zwariowałeś? Gdy jeszcze nie było tam takich sklepów. Tata mi mówił, że jak był kryzys, to w sklepach był tylko ocet.
Ta, jasne. W całym Tesco tylko ocet.
O, ładny kot. Rasowy?
Podobno tak. Rademenes, chodź tu. Gadają o tobie.
Widzicie to samo co ja?
Niby co?
Ta brama i te tłumy krzyczą Polska!
Jaka brama?
Nie wiem, czarno-biała, na jej szczycie stoi facet, podnosi ręce, cieszy się.
Może w Tesco była promocja?
Cicho, on coś mówi.
Faktem jest, tak jak powiedziałem pierwszego dnia, że zwyciężymy i zwyciężyliśmy. Taka jest krótka prawda.
Powiedziałem, ja wychodzę ostatni, tak zrobię i wyjdę ostatni. Bóg zapłać, ja idę do pracy. Do zobaczenia.
Co ci jest?
W wyniku porozumienia władza zgodziła się na działalność Solidarności i obiecała spełnić 21 tez.
Tez miały być postulaty.
To jedno i to samo. Mów dalej.
Podobne porozumienia podpisano w Jastrzębiu-Zdrój i Szczecinie. Niestety władza nie dotrzymała umowy i 13 grudnia 1981 stojący na czele państwa generał Wojciech Jaruzelski zdecydował o wprowadzeniu stanu wojennego i delegalizacji Związku Zawodowego Solidarność, który od sierpnia 1980 roku stał się poważną siłą polityczną, liczącą aż 10 milionów członków. Związek został zlikwidowany, część działaczy została aresztowana, w tym Lech Wałęsa.
Okej, zapisałam.
No i mamy kolejnego geniusza. Ciekawe, że w moim mieszkaniu nigdy wcześniej takie rzeczy się nie działy.
Wiesz co? Ja chyba jednak pojadę do tego Tesco.
Dobra, tylko kup nam coś do picia i wracaj szybko.
Dobra. Nie żebym się wtrącał. Ale nie kupuj znowu tego soku w promocji. Straszna lipa. A ty kim jesteś? No jak to? Masz coś z oczami? Jestem tobą. No, prawie tobą. No, to widzę, ale co ty robisz na lustrze? Nie na lustrze, tylko po drugiej stronie lustra. Czytałeś Alicję po drugiej stronie lustra? No tak, tylko internet i komórka. Poczytałbyś coś od czasu do czasu. Daj mi spokój, mam teraz ważniejszy problem. Słyszałem, słyszałem. Lech Wałęsa? No właśnie, co się z nim działo później? Zbliż się, to ci pokażę. Bliżej powiedziałem. Dotknij mnie. No co ty? Dalej, tylko teraz trzymaj się mocno.
Wasza Królewska Mość, Wasze Dostojności, dostojni przedstawiciele narodu norweskiego. Znane są Wam powody, dla których nie mogłem przybyć do Waszej stolicy, aby odebrać tę zaszczytną nagrodę. W tym uroczystym dniu miejsce moje jest wśród tych, pomiędzy których wyszedłem i do których należę, wśród gdańskich robotników. Niechaj te słowa zaniosą Wam radość i niewygasłą nadzieję milionów moich braci, milionów ludzi pracy fizycznej i umysłowej, zrzeszonych w związku, którego nazwa sama wyraża jedną z najszlachetniejszych idei ludzkości. To oni wszyscy czują się dziś pospołu ze mną uczczeni tą nagrodą. Maria Skłodowska-Curie, Henryk Sienkiewicz, Władysław Reymont, Czesław Miłosz to polscy laureaci naukowej i literackich nagród Nobla. Do tego szeregu zostaje dziś dołączone moje nazwisko, nazwisko robotnika. Wyrażam Wam, dostojni przedstawiciele narodu norweskiego, największą wdzięczność za ten dowód życia i siły naszej idei w postaci przyznania przewodniczącemu Solidarności Pokojowej Nagrody Nobla.
Przysięgam, że dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem. Tak mi dopomóż Bóg.
No tylko nie mów, że naprawiałeś kran.
Jaki kran? Nie uwierzycie, co się stało. Świat jednak nie pozostał obojętny wobec tego ruchu i w 1983 roku nagrodził go pokojową Nagrodą Nobla przyznaną liderowi związku. Lech Wałęsa, mimo że był już zwolniony z internowania, nie uczestniczył jednak w ceremonii odebrania tej nagrody. Zastąpiła go żona Danuta z synem Bogdanem. W 1989 roku, po ustaleniach Okrągłego Stołu, ustrój w Polsce zaczął wchodzić na drogę wolnej demokracji. W rezultacie wrócono do starej nazwy państwa Rzeczpospolita Polska, a jej prezydentem 22 grudnia 1990 roku został wybrany w wolnych wyborach robotnik, związkowiec, laureat pokojowego Nobla Lech Wałęsa.
No, Widzisz, stary, jak chcesz, to potrafisz, nawet bez neta i komórki.
Jestem genialny!
No dobra, teraz trzeba te wszystkie opowieści zebrać w jedną całość. Pod koniec lat 70. gospodarka Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej zaczęła podupadać. Wcześniejszy boom gospodarczy, będący wynikiem uzyskania kredytów dewizowych, przeprowadzony przez sekretarza rządzącej krajem PZPR Edwarda Gierka i premiera Piotra Jaroszewicza, utracił swój impet. W rezultacie państwo stanęło na krawędzi bankructwa. Rządzący za wszelką cenę starali się nad tym zapanować. Niestety kosztem społeczeństwa. Podwyżki cen, ustalonych odgórnie, oraz kłopoty z zaopatrywaniem sklepów w artykuły codziennej potrzeby przyczyniały się do wzrostu niepokojów społecznych. Przesłanie dużej partii polskich produktów na sowiecką olimpiadę w Moskwie, zbojkotowaną przez część państw, tylko pogorszył kiepską sytuację w zaopatrzeniu polskich sklepów. Ludzie znów zaczęli wyrażać swoje niezadowolenie. W rezultacie doszło do strajków. Pierwszy i zarazem główny wybuchł w sierpniu 1980 roku w gdańskiej Stoczni imienia Lenina. <clears throat> Bezpośrednią przyczyną było zwolnienie z pracy suwnicowej świętej pamięci Anny Walentynowicz. Działanie podziemnej opozycji KOR i ROPCiO dołączyli się do robotniczych protestów, a strajki rozlały się na cały kraj. Na czele stoczniowego strajku stanął były pracownik zakładu Lech Wałęsa. W rezultacie doszło do rozmów strajkujących z przedstawicielami rządu, między innymi z wicepremierem Mieczysławem Jagielskim. Owocem tych negocjacji było podpisanie 31 sierpnia 1980 roku porozumienie, w wyniku którego władza zgodziła się na działalność nowo powstałego związku NSZZ Solidarność i spełnić jego założenia. 21 tez. Podobne porozumienia podpisano w miastach Jastrzębie-Zdrój i Szczecin. Niestety rządzący PRL-em postanowili nie dotrzymać umów zawartych w porozumieniach i 13 grudnia 1981 roku stojący na czele państwa generał Wojciech Jaruzelski zadecydował o wprowadzeniu stanu wojennego i delegalizacji NSZZ Solidarność, który od sierpnia 1980 roku stał się poważną siłą polityczną liczącą 10 milionów członków. Związek został zlikwidowany. Część działaczy została internowana, w tym lider związku. Świat jednak nie pozostał obojętny wobec tego ruchu i w 1983 roku nagrodził go pokojową Nagrodą Nobla, przyznaną liderowi związku. Lech Wałęsa, mimo że był już zwolniony z internowania, jednak nie uczestniczył w ceremonii odebrania tej nagrody. Zastąpiła go żona Danuta z synem Bogdanem. W 1989 roku, po ustaleniach Okrągłego Stołu, ustrój w Polsce zaczął wchodzić na drogę wolnej demokracji. W rezultacie wrócono do starej nazwy państwa Rzeczypospolita Polska, a jej prezydentem 22 grudnia 1990 roku wybranym w wolnych wyborach został robotnik, związkowiec, laureat pokojowego Nobla Lech Wałęsa.
I co myślicie? Bo ja myślę, że zadanie domowe mamy gotowe.
Super!
Jeba!
Powiedz mi, stary, jak to jest? Tu nigdy nic się nie dzieje, aż tu nagle wpadają moi koledzy i cuda zaczynają się sypać jak z rękawa. W moim mieszkaniu. Kumasz coś z tego?
Owszem, kumam.
Ale ty mówisz?
Aha.
Ale jak to?
A zwyczajnie, koty czasami mówią. Nie wiedziałeś o tym?
No dobra, tylko mi nie mów, że te wszystkie zjawiska w moim mieszkaniu to też twoja sprawka. Gadać to ty sobie możesz, ale żeby takie numery?
Wiesz co, za dużo mówisz. Czasami mógłbyś dać mi coś powiedzieć, a nie tylko to twoje bla, bla, bla.
No dobra, tylko jeszcze jedna sprawa. Bądź człowiek i też mi coś pokaż.
Naprawdę tego chcesz?
No pewnie.
No to trzymaj się mocno, startujemy.
Redemenes!
To dochodzi zza ściany.
Jeszcze raz, bo popatrzyłeś w kamerę.
No wiem.
Prądu nie ma, kompa nie ma, neta nie ma i nas też już nie ma!
No i roześmiałeś się jeszcze raz.
Nie, to
Ale... Nie?
Jest, miało być postulaty.
No bo Karol mi ten...
Dobra, to mów.
<laughs> Ja, bo pan mnie raz zaśmiał, jak ja tego takiego nura dałem.
Aha.
I ten.
Jeszcze raz, jeszcze raz całość. Z większym przyjęciem.
Ja się trochę zastegowałem.
Akcja!
Auć! Au!
Znowu to samo.
<laughs> Znowu to samo jeszcze raz. Świetnie, jeszcze raz, ale bez uśmiechu.
No.
Uwaga!
Redemenes! Ty durny kocie! Nie ma się go wystraszyć!
Rademenes, ty durny kocie! Nie masz już kogo straszyć! Popatrz, co narobiłeś! Gdzie jest?
Jeszcze raz.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
No, gdzie? Ręka teraz?
Tak. Ale nie patrz w kamerę, jeszcze raz. Patrz trochę wyżej. Dobra.
Ale mi oczy bolą.
A nie się w lampy patrzyło!
Uwaga.
Tam czy bardziej tu?
Tu. Dobra, jeszcze raz odrzucenie.
Nie złapał.
Bo coś ci to nie wyszło.
Stojący na czele państwa...
Niestety władza nie dotrzymała.
Niestety władza.
Świetnie, jeszcze raz, ale nie śmiać się.
I delegalizacji Związku Zawodowego Solidarność.
Patrz na nich, patrz na nich. Tu, tu.
Patrzę cały czas. To dochodzi zza ściany.
Stop. Świetnie.
Ta, jasne. W całym Tesco tylko ocet.
Ładny kot. Mówiłem.
Dobra, świetnie.
Zdecydował o wprowadzeniu stanu
Dobrze. Dobra, patrzcie na niego, on to mówi teraz. Akcja!
No tylko nie mów, że naprawiałeś kran!
Popatrz, co narobiłeś!
Szymon.
Popatrz, co narobiłeś!
No tylko nie mów, że naprawiałeś kran.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dobra, Ania, stój tutaj.
Popatrz, co narobiłeś!
No, po takim jednym strzale nagle stałeś...
Poczekaj, jeszcze raz całość.
Nie?
Patrz i reaguj. Z akcentem na popatrz.
No dobra, teraz trzeba tylko te wszystkie opowieści zebrać w jedną całość.
Roześmiałeś się, jeszcze raz. Akcja. Moment, od no no.
Dobra.
Pamiętajcie, macie być zadowolony miny.
Jest!
No, nie takie radosne, że o, banan, tylko takie zadowolone.
Kiciuś!
Niech chociaż raz spojrzy w kamerę.
Kici! Kici!
Nie. Właśnie.
Świat jednak nie pozostał obojętny wobec tego ruchu i w 1983 roku nagrodził go pokojową Nagrodą Nobla.
Jeszcze raz.
Bo ona już się wrywa.
A potem będzie...
Szymon.
Nie śpi.
Nie śpi.
No. No pokażcie mi, gdzie ono będzie, w którym miejscu.
Tu gdzieś.
Gdzieś tak.
Dobra, no to szpyk. Za wysoko. Dobra, no to gramy. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Bardzo ładnie. Jeszcze raz. Dobra, słuchajcie, stop.
I tu, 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 tu.
Ew.
Stop. Czekaj. Ekspozycja.
Zaraz będę łzawić.
Tak.
Ona zaraz za mną. Chodź. No chodź.
Dobra, mamy to.